Pani Olga Bończyk jest dziś naszym miłym gościem w studiu Polska Mówi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszymy, że pani dotarła do nas.
A ja dziękuję za zaproszenie.
No jakbyśmy mogli nie zaprosić takiego <laughs> gościa. Pani Olgo, aktorka teatralna, aktorka filmowa, czyta się w pani życiorysie i wokalistka. Co jest najbliższe pani?
O, jedno z najtrudniejszych chyba pytań, bo nigdy nie potrafiłam wybrać, i chyba całe szczęście, nigdy nie potrafiłam wybrać, co tak naprawdę jest treścią mojego życia, bo treścią jest chyba właśnie wszystko to, co pani wymieniła, czyli aktorstwo i muzyka, bo tak naprawdę kończąc szkoły muzyczne wszelakie, a potem dodając do tego, tak, dodając potem jeszcze wykształcenie aktorskie, właściwie zrealizowałam wszystkie swoje marzenia z dzieciństwa, bo zawsze chciałam być i aktorką, i pracować w filmie, ale też nie wyobrażałam sobie świata swojego życia takiego zawodowego bez muzyki.
Wszystko? No i aktorską też.
I myślę, że dopóki nie będę musiała wybierać, wolałabym tego nie robić.
A jak pani śpiewa? Śpiewa pani bardzo tak po aktorsku, bym powiedziała, bardzo przekonywująco i pochłania pani tego słuchacza swoim śpiewaniem.
No właśnie, ja zawsze się strasznie boję <clears throat> przed takim określeniem wokalistka czy piosenka aktorka, aktorska, bo mam takie poczucie, że jednak śpiewając odkąd pamiętam i jednak mimo wszystko będąc wykształconym muzykiem, staram się unikać tego takiego schematu śpiewania aktorskiego, ale chyba jednak to aktorstwo moje, które uprawiam na co dzień niemal, jakoś się wlewa w to moje śpiewanie i rzeczywiście, chociaż wydaje mi się, że ja nie śpiewam piosenki aktorskie, ale rzeczywiście staram się śpiewać mimo wszystko swój repertuar tak, żeby on docierał do słuchacza.
Tak trochę hipnotyzująco słuchacza.
Tak, tak. I rzeczywiście bardzo często słyszę, że piosenki, często covery, które śpiewam w swoich koncertach, słuchacze, którzy przychodzą na moje koncerty, potem mówią: ojejku, jak to pięknie, bo pani to tak śpiewa, że ja już teraz wiem, o czym jest ta piosenka. Czyli rzeczywiście chyba coś takiego ma miejsce, że śpiewam to tak, że tekst mimo wszystko w całości dociera do słuchacza.
Dociera i słuchacz go wchłania. A jeśli chodzi o aktorstwo?
Tak. Uwielbiam. <laughs>
Uwielbiam i też się cała oddaję na scenie.
Tak, no chyba tak to jest, że kiedy przychodzę na przykład do teatru, zakładam kostium i wchodzę cała sobą w rolę. Uwielbiam zamieniać się w życiorysem z kimś, kto powstał na papierze.
Bo to i fizycznie, i psychicznie pani wchodzi przede wszystkim w tę rolę.
Zagrać tak, tak. No, żeby to zrobić dobrze, to chyba tak właśnie trzeba. Lubię to robić i lubię zamieniać się w inną osobę, potem wrócić sobie do garderoby, założyć swój własny płaszcz, swoje własne ubranie i na powrót być Olgą Bończyk.
I to ja, Olga Bończyk.
A jeszcze mi za tą przemianę płacą. No po prostu nie może być nic piękniejszego w życiu. Lubię to, lubię swoją pracę, lubię swój zawód i naprawdę cieszę się, że będąc dziecięciem wymyśliłam sobie taki los i taki zawód i nie żałuję ani jednego dnia, ani jednej minuty spędzonej na scenie.
I taki zawód. Które role są pani najbliższe?
No, bardzo wiele ich było. W ogóle to jest chyba troszeczkę...
Bo wachlarz jest bardzo szeroki pani ról.
Tak, ale to chyba trochę tak jest, że kiedy dostajemy nową rolę, zakochujemy się w niej zawsze tak z pełnym oddaniem.
Każda jest pierwsza i wspaniała.
Tak jak miłość, tak, że każda miłość jest pierwsza.
Tak.
Myślę, że oczywiście są takie role, które zawsze będę pamiętała i które będą dla mnie takie niezwykle cenne, bo na przykład czuję, że w nich przekroczyłam jakieś swoje własne granice, bo w tym zawodzie cały czas się czegoś uczymy. To nie jest tak, że w szkole się czegoś nauczyliśmy i teraz już tylko z tego czerpiemy.
Tak.
Właściwie każdy dzień, każde spotkanie z nowym reżyserem, czy z nową obsadą, czy z nowymi ludźmi, czy nie wiem, koncert, czy nowy projekt. Wszystko nas ciągle czegoś uczy, więc wydaje mi się, że to są takie momenty, które sprawiają, że cały czas się uczę tego zawodu i to jest też bardzo, bardzo, bardzo piękne, ale wracając do tej ulubionej roli, to z takich ostatnich, które jakoś ciągle gdzieś w moim sercu są, to z całą pewnością rola w takim spektaklu Za rok o tej samej porze, który, no, grałam 12 lat chyba tak naprawdę. Grałam to razem z Piotrem Gąsowskim, to była taka dwójkowa sztuka. Zresztą scenariusz dostał Oscara, więc to już jest jakaś dobra rekomendacja.
Tak.
Rzeczywiście rola dość trudna do zagrania, bo w ciągu 2 godzin zmieniamy się. Czas trwania spektaklu jest 30 lat, czyli spotykam się z moim, nazwijmy to, kochankiem w wieku tam załóżmy koło 30, a kończy się spektakl, kiedy mamy po 60 lat.
W różnych momentach życia.
Więc cała ta przemiana taka, którą trzeba zagrać i jakby w sobie zbudować na oczach widzów, jest rzeczywiście niezwykle przyjemną przemianą dla aktora. No, to jest warsztatowo bardzo, bardzo fajna rzecz i trudna też do zrobienia, ale no, warta grzechu.
A czy jest jakaś taka rola, o której pani marzy? I tak jak każdy aktor zawsze w wywiadach z aktorami czyta się, że ach, chciałbym być Hamletem, chciałbym być tam królem Lirem. Jak jest z panią?
Nie, ja nie mam jakichś takich ról, do których jakoś mam takie przekonanie, że obdarowywana jestem przez los zawsze dobrymi rolami i po prostu czekam na nie. Jestem na to bardzo otwarta, ale jeśli na przykład chciałabym coś w filmie zagrać, to chciałabym zagrać kostiumową rolę, czyli cofnąć się na przykład o 200-300 lat i jakąś królową albo księżniczkę.
Królowa jakaś.
No może już księżniczki nie zagram, już jestem za stara, ale no kostiumową, żeby to było takie,
Coś, duża postać.
żeby zmienić, tak, i w ogóle zmienić epokę, tak, żeby nie grać współcześnie, czyli w dżinsach, w tym, co mamy na co dzień, tylko żeby rzeczywiście zmienić zupełnie i pobawić się i popracować nad postacią. To by mnie bardzo, bardzo kręciło. Mhm.
Myślę, że taka rola kiedyś przyjdzie, na pewno.
O, oby jeszcze przed końcem życia.
Królowa Bona na przykład, na nowo nakręcona.
O, na przykład. Tak, o na przykład. No, mogłabym.
Może być. Umawiamy się, tak, że będzie pani królową Bona w przyszłości.
Z przyjemnością, tak. Chętnie, chętnie, tak.
Chciałabym jeszcze na sekundę wrócić do pani tej strony wokalnej twórczości.
Mhm. Mhm.
Kolendy teraz państwo skończyli. Piosenki te prawie, jak pani mówi, nie do końca piosenki takie już aktorskie, ale różnego rodzaju piosenki, no takie trochę o innej wymowie.
Tak. Mhm.
I co pani najbliższe jest tutaj? Jaki rodzaj muzyki? Bo już jeśli chodzi o aktorstwo, to wiemy. A muzyka?
No ja się wychowywałam na jazzie, więc myślę, że zawsze mi będzie bliżej do takiego jazzowego śpiewania i mam zresztą taki jazzowy zespół, z którym współpracuję od bardzo, bardzo wielu lat i generalnie poruszam się właśnie w takiej stylistyce jazzującej, swingującej i to jest mój świat. I chociaż czasami próbuję gdzieś tak skręcić w bardziej popową jakąś stronę, to jednak to są takie mezalianse na chwilę, bo i tak zawsze jak
Gdzieś ten jazz wybrzmi.
tak, wracam do tego tak jakby do moich korzeni. Ja w ogóle startowałam zaraz po maturze, dostałam się do zespołu gospelowego, więc w ogóle przez 10 lat śpiewałam gospel, więc ja jestem bardzo mocno osadzona w takiej...
No i to ogromny wachlarz doświadczeń muzycznych.
No tak, <laughs> tak. No oprócz tego, że jestem wykształconym muzykiem klasycznym, czyli jestem z wykształcenia pianistką, więc w ogóle dla mnie Beethoven, Rachmaninow, Chopin, Mozart, Bach to jest w ogóle tak naprawdę fundament, z którego czerpię całe swoje życie i bliżej mi jest z całą pewnością do tej poważnej muzyki, do bardzo takiego, do szlachetnej muzyki, do tego, co jest takim dobrze ukorzenione w historii muzyki i z tego czerpię tak naprawdę.
Czy panią wycisza taka muzyka? Potrafi pani słuchać, powiedzmy, przez jakieś tam pół godziny, godzinę i wyciszać się?
Oj, bardzo. Ja w ogóle generalnie na przykład jak jeżdżę samochodem, a dużo jeżdżę w trasy, bardzo często słucham muzyki klasycznej i to jest chyba trochę też taka dla mnie przestrzeń, w której no właśnie wyciszam się, ale też szukam bardzo często inspiracji, ponieważ uważam, że absolutnie, absolutnie, szczególnie w romantyzmie to jest absolutnie kopalnia takich melodii, takich, nie no, absolutnie, no w ogóle świat muzyki poważnej, klasycznej jest dla mnie ogromną inspiracją do wszystkiego.
Coś tam znajduje pani dla siebie?
A cała reszta jest już tylko przyjemnością i takim trochę już płynę sobie tym okrętem po tym, co dzisiaj robię i co jest dla mnie taką treścią życia. Natomiast rzeczywiście muzyka poważna jest czymś, co mnie bardzo koi i tak mnie uziemia w dobrym tego słowa znaczeniu.
Znamy panią Olgę Bończyk jako wokalistkę świetną, jako świetną aktorkę, a prywatnie jaka pani jest?
Mhm.
Cicha, uśmiechnięta, wesoła.
To by trzeba było chyba zapytać moich znajomych, bo ja myślę, że mam w sobie bardzo dużo sprzeczności. Czasem się śmieję, mam w domu dwa koty.
Czarny jest?
Nie, kiedyś miałam same czarne koty, bo całe życie są u mnie w domu koty, ale teraz mam takiego biało-rudego Stefana i Tośkę, która jest taką Maine Coonką, trikolorką i zawsze się śmieję, że one są takim trochę odzwierciedleniem mnie. I Pan Bóg nie mógł dać mi jednego kota, bo nie znalazłby jednego, który miałby wszystkie moje cechy. Tośka jest absolutnie szaloną wariatką, pełną pomysłów na to, jak spędzić dzień, jak utrudnić życie Stefanowi. A Stefan, szalona Tośka, a Stefan jest lordem.
Szalona Tośka.
To jest sensualny, jest absolutnie niezwykle delikatny, subtelny.
Dystyngowany pan.
On nawet jak podchodzi do miski, to robi to z wdziękiem i taką elegancją.
Elegancjo.
I myślę, że no właśnie, dostałam te dwa koty od losu, ponieważ one są dokładnie jakby taką kompilacją wszystkich moich cech, bo ja z jednej strony potrafię być totalnie szalona i no może nieprzewidywalna to aż tak to nie, ale mam duże pokłady poczucia humoru, jestem naprawdę niezwykle taką energiczną i bardzo taką żywiołową osobą, a z drugiej strony uwielbiam być W domu sama, z kotami, potrafię się gdzieś zamykać, jestem taka zupełnie pochowana, więc mam naprawdę sprzeczności u mnie jest bardzo wiele, więc no tak nie jestem jednoznaczna, o tak bym to powiedziała.
No to ja wobec tego dodam, że jest oprócz tego pani bardzo sympatyczną osobą i osobą, z którą natychmiast się nawiązuje bliski kontakt.
Tak też się o mnie mówi i tak mówią też ludzie, którzy mnie znają krótko i dłużej, także myślę,
Że to prawda.
że to prawda.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Pani Olga Bończyk była dziś naszym gościem.